Julka, a na jakim ty jesteś profilu w zasadzie?
Jestem na profilu humanistycznym.
Poważnie? Ja także. A jaki jest twój ulubiony przedmiot?
Trudno wybrać, ale myślę, że wiedza o państwie i prawie.
Wow, mój również. A czy... Wiesz, jaka jest dzisiaj rocznica?
Oczywiście dzisiaj jest 100. rocznica uchwalenia Konstytucji Marcowej. Wiedziałeś o tym?
Wiedziałem, ale zastanawiałem się, co tu robi ten portret.
Też nie mam pojęcia.
Ale znam kogoś, kto będzie wiedział, jaka jest odpowiedź na to pytanie. Dzień dobry, panie dyrektorze.
A dzień dobry, witam Was serdecznie.
Panie dyrektorze, co nas dzisiaj tutaj zbiera? No Julka już powiedziała, że może jakaś rocznica, może konstytucja, ale czyj to portret?
I czyj to portret? To jest bardzo ważne.
No właśnie, moi drodzy, spotkaliśmy się dzisiaj właściwie z dwóch zasadniczych powodów. Powód pierwszy to Julka już wyartykułowała, stulecie Konstytucji Marcowej, tej, która dawała fundamenty pod odrodzoną drugą Rzeczpospolitą. Powód drugi to portret za nami, to postać naszego ucznia, Edwarda Dubanowicza. Niektórzy z Was być może po raz pierwszy słyszą o tej postaci, a to wybitny prawnik, właściwie twórca Konstytucji Marcowej. Co wy na to?
Panie dyrektorze, a gdzie ten portret wisi? Czy on tak stoi tutaj w sali 39 na co dzień?
A nie, no Boże, uchowaj. Wisi w galerii portretów w pokoju nauczycielskim. Zapraszam w wolnej chwili do poznania kolejnych naszych absolwentów.
Jaki on miał wkład w tworzenie Konstytucji Marcowej i dlaczego jest zapomniany? Uczeń pierwszego liceum.
No właśnie, to bardzo ciekawa postać. Słuchajcie, Edward przyszedł do nas do czwartej klasy pierwszego gimnazjum z Sanoka. Był znakomitym uczniem, miał najwyższe stopnie zarówno z nauki, jak i z pilności, a nie było mu łatwo. Gdy miał 6 lat, osierociła go matka. W 1890 roku zmarł mu najstarszy brat, a on naukę rozpoczął w 1891. Maturę zdał w 1899 u nas w szkole. Poza tym, że uczył się znakomicie, angażował się w pracę społeczną. Udzielał korepetycji. Tak jak mówiłem, nie było mu łatwo, mieszkał na stacji, mieszkał w bursie. Kiedy otrzymał też szlify w naszej szkole, bez trudu studiował na Uniwersytecie w Lwowie. Najpierw doktorat z filozofii, później doktorat z prawa, habilitacja, no i w końcu profesura. Ale prawdziwy rozkwit, taki intelektualny, to rok 1919, kiedy został wybrany posłem do Sejmu Ustawodawczego. Reprezentował środowisko narodowe, Związek Ludowo-Narodowy.
Panie dyrektorze, Edward Dubanowicz urodził się w roku 1881, ale coś mi mówi ta data jeszcze.
Ja chyba wiem, co to za data. Czy wtedy nie urodził się Sikorski? Również Tak, oczywiście.
Sikorski? Jaki Sikorski?
Władysław Sikorski.
A, tak, Władysław Sikorski. Panie dyrektorze, ten portret także wisi tutaj niedaleko, bo w pańskim gabinecie.
Uczeń naszej szkoły. Oczywiście.
Dokładnie. Panowie urodzili się w tym samym roku i wyprzedzając, powiem, że również w tym samym roku zakończyli życie. Byli więc uczniami w tym samym czasie w murach naszej szkoły.
Spotkali się, ba, spotkali się jeszcze z Stanisławem Kotem, który był wicepremierem rządu londyńskiego, który był ambasadorem Polski w Moskwie w latach wojennych. Ale wróćmy do tej konstytucji, prawda?
No właśnie, bo dzisiaj obchodzimy rocznicę uchwalenia Konstytucji.
Właśnie Edward Dubanowicz był przewodniczącym Komisji Konstytucyjnej, proszę sobie wyobrazić.
O proszę.
Czyli miał zasadniczy wpływ na kształt tejże ustawy zasadniczej. A konstytucja marcowa, demokratyczna, dawała fantastyczne podwaliny pod demokratyczne państwo, bo wprowadzała trójpodział władzy, bo ustanawiała samorząd terytorialny, bo prawa i wolności obywatelskie, na przykład zakaz pracy dzieci do lat 15, bo na przykład wprowadzała ustrój Republiki Demokratycznej. Konstytucja wzorowana była na francuskiej z 1875 roku, czyli III Republiki Francuskiej. I według wielu źródeł właśnie to nasz absolwent, Edward Dubanowicz, był mózgiem całej Komisji Konstytucyjnej. To między innymi on miał wpisać w tą konstytucję nazwę Rzeczpospolita. Więc odegrał ogromną rolę i warto to przypominać.
Niesamowite. Ja jestem zasmucona, że dopiero tak późno mówimy o panie Dubanowiczu.
Jak późno, jest dopiero 13.
Słuchajcie, Galicja nie bez kozery nazywana jest polskim Piemontem. Przypomnę tylko, że po roku 1927, kiedy wycofał się z życia politycznego i osiadł w majątku, zastała go tam II wojna światowa, oczywiście został wyrzucony przez NKWD, schronił się we Lwowie, stamtąd został deportowany do Kazachstanu, profesor zmuszony do pasienia bydła. I wówczas po układzie Sikorski-Majski nie kto inny, a Stanisław Kot pomógł mu i uczynił go, że sięgnę do źródła, mężem zaufania ambasady RP. Zmarł wyczerpany trudami wojny w 1943 roku. To znakomity przykład dla Was człowieka, ucznia, któremu nie było łatwo, a było trudno, doszedł do najwyższych zaszczytów i miał wymierny wkład na ustrój, na kształt II Rzeczpospolitej.
Panie dyrektorze, dziękujemy za tę rozmowę i dziękujemy bardzo za uwagę.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.